jeden. Jazda! Do jeden prawy, nie tnij, sześćdziesiąt, cztery prawy i pięć lewy, shooter, sto. Z uwagą, nawrót lewy, nie tnij i trzy prawy, długi, zacisk, do trzy lewy, do hak lewy, do krótki, dwa prawy, hak lewy, dziewięćdziesiąt. Z uwagą, szykana od lewej, do jeden lewy, nie tnij, długi, pięćdziesiąt. cztery prawy i pięć lewy, shooter, osiemdziesiąt. Z uwagą, nawrót lewy i trzy prawy, długi, zacisk, do trzy lewy, do hak lewy, krótki, dwa prawy, hak lewy, dziewięćdziesiąt. Z uwagą, szykana od lewej, do jeden lewy, nie tnij, długi, pięćdziesiąt. cztery prawy i pięć lewy, shooter, dziewięćdziesiąt. Nawrót lewy i trzy prawy, długi, zacisk do trzy lewy, do hak lewy i dwa prawy, po kuli, do hak lewy, sześćdziesiąt. trzy prawy, sześćdziesiąt. dwa lewy, długi, z uwagą do hak lewy i trzy prawy, nie tnij, zacisk hak, dziewięćdziesiąt. Hak lewy, dziewięćdziesiąt. dwa prawy, tnij i przez szczyt, pięćdziesiąt. Hak lewy, tnij i hak prawy, wypuść, dwieście pięćdziesiąt. Bardzo ostrożnie, krótki, trzy prawy, do hak lewy, nie tnij, dwa prawy, przez szczyt, wybój i nawrót lewy, czterdzieści, przez szczyt, do dwa prawy, tnij, do trzy lewy, tnij i jeden prawy, nie tnij i dwa lewy, tnij i dwa lewy, przez szczyt, hak prawy, nie tnij, siedemdziesiąt.
Krótki, hak lewy, nie tnij i trzy prawy. I trzy prawy, bardzo ostrożnie i wybój do nawrót prawy, nie tnij i pięć lewy. I cztery lewy, hopa i pięć prawy, bardzo ostrożnie do nawrót lewy, sto. pięć prawy, przez szczyt i krótki, cztery lewy, do, ostrożnie, nawrót prawy, nie tnij, kręty, dziewięćdziesiąt. Z uwagą, jeden lewy, nie tnij i cztery prawy, przez szczyt i wybój, cztery lewy, tnij, do krótki, dwa lewy, tnij i krótki, dwa prawy, tnij, przez szczyt, do trzy lewy, do nawrót lewy i dwa prawy. I nawrót prawy, nie tnij i dwa lewy i przez szczyt i jeden prawy, nie tnij, pięćdziesiąt. Cztery lewy, długi, zacisk dwa, ściska, do trzy prawy, wybój i dwa lewy, tnij, sześćdziesiąt. Z uwagą, jeden prawy i przez szczyt, ściska, dwa prawy, do hak lewy, nie tnij i hak prawy, sześćdziesiąt. Dwa lewy i cztery prawy i nawrót lewy i pięć lewy i dwa prawy, nie tnij i dwa lewy, nie tnij, otwiera, zamyka, sto. Przez szczyt, do trzy prawy, nie tnij i dwa lewy, nie tnij, pięćdziesiąt. Hak lewy, pięćdziesiąt. Dwa lewy, długi, otwiera i hopa, trzy prawy, sto pięćdziesiąt. Prostój, wybój, sześćdziesiąt. Dwa prawy i krótki, cztery lewy, szczyt, pięćdziesiąt. Z uwagą, hak lewy, nie tnij, sześćdziesiąt. Cztery lewy, długi, przez szczyt, pięćdziesiąt. Cztery prawy, długi i szczyt mały do trzy lewy, zacisk, siedemdziesiąt. Dwa lewy, tnij do hak prawy, otwiera, zamyka, dwieście.
Przez szczyt osiemdziesiąt. Hak prawy, wypuść dziewięćdziesiąt. Krótki, dwa prawy, przez szczyt i cztery lewy, sto dwadzieścia. Trzy prawy, długi, zacisk, przez szczyt i trzy lewy, długi, zacisk. Dwa lewy. Przez metę, sześć lewy, nie tnij.